W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dyrektor tam weźmie
Pani Justyno, dzisiaj dla podopiecznych, ale i też pracowników ważne wydarzenie, bo to jest Wigilia, kiedy no, wszyscy się spotykacie i no, mimo że na co dzień tworzycie tą swoją wspólnotę, to jednak no, to wydarzenie chyba jest dla wszystkich ważne.
Tak, to już ósmy opłatek maltański w naszym domu. 2 lata mieliśmy zdalnie, tak można rzec, bez obecności gości. Cieszymy się, że w tym roku możemy wspólnie świętować i cieszyć się obecnością gości, a mieszkańcy nasi podarunkami ufundowanymi przez Zakon Maltański.
Wprowadzając w czyn chrześcijańską miłość bliźniego, a w szczególności w stosunku do biednych i chorych. To tak jak czytałem w modlitwie Zakonu Maltańskiego, czujemy się zobowiązani bronić tej wiary i ją utrwalać. Było nie było w Europie o tak mocnych, wydawałoby się, korzeniach chrześcijańskich, które w tej chwili próbuje jakiś wiatr wiejący z tej centrali zrewidować nasze spojrzenie na świat. My mamy swoje zadanie. Mamy z jednej strony przywilej jako chrześcijanie, członkowie zakonu uczestniczyć w nabożeństwach, jak również mamy obowiązek tej wiary bronić i zwracać się ku potrzebującym, biednym, ubogim, naszym pacjentom. To są nasi drodzy panowie pacjenci, chorzy. Taka jest dewiza i zwrot obowiązujący w zakonie maltańskim.
Dlaczego zdecydował się pan dzisiaj tutaj gościć na tym opłatku maltańskim?
No dlatego, że jesteśmy organem prowadzącym ten DPS przede wszystkim, ale jeszcze ważniejszy powód jest taki, że to są ludzie potrzebujący, to jest opłatek maltański. Maltańczycy, zakon, suwerenny zakon maltański ma wpisane takie hasło, że obrona wiary i pomoc potrzebującym. Wspaniała rzecz na te czasy zwłaszcza, także powodów jest wiele, natomiast ten jest taki oczywisty.
Dzisiejsza edycja opłatka maltańskiego, który właśnie przez Zakon Maltański organizowany jest co roku w większej ilości miejsc w Polsce, w tej chwili to już prawie 40 ośrodków, po raz ósmy mamy edycję tutaj w Szczyrzycu. Zapoczątkowane to zostało w 2015 roku. Jesteśmy współgospodarzami razem z powiatem. To ówczesny starosta pan Jan Puchała i ja wówczas również byłem funkcjonariuszem, członkiem i przewodniczącym rady. Jednocześnie z racji przynależności do zakonu maltańskiego zorganizowaliśmy ten opłatek maltański i to trwa.
Trwa ku radości podopiecznych z pełną aprobatą personelu, który się włącza i oby to trwało dalej.
Mogę w dwóch zdaniach powiedzieć, że to jest najcudowniejsza praca na całym świecie. Polecam każdemu pracę właśnie w takich miejscach. Nie ma nic piękniejszego.
Dobrze, dziękuję Pani Justyno.
Dziękuję.
Dziękujemy czcigodnemu ojcu opatowi, ojcu proboszczowi Filipowi, kapelanowi ośrodka, ojcu Ludwikowi.